Dzień dobry, kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie i bardzo serdecznie. dziesiątego czerwca, matko jedyna, jak ten czas leci, ja po prostu jestem w szoku, kochani, bo tutaj, słuchajcie, no <laughs> mamy już dziesiąty czerwiec, tak? Ja po prostu nie, nie, jakoś nie mogę się odnaleźć w tym wszystkim, że ten czas tak szybko, kochani, leci. Ale dobra, no trudno, musi to musi, mamy dziesiąty czerwiec, kochani, niech już tak jest. Skarby moje, zaczynamy za chwileczkę kartę dnia. Ja tutaj jeszcze w dużej mierze raz na jakiś czas to robię i teraz dzisiaj też to zrobię. Chcę podziękować wszystkim, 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 kochani, za wasze liczne komentarze, które po prostu uwielbiam. Dziękuję, że was mam, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że wam to w ogóle w jakiś, w jakiś sposób pomaga, to co ja robię. Motywujecie mnie niesamowicie do dalszej pracy, do tego, żeby tych filmików dla was więcej zrobić, bo, no bo ma to jakiś oczywiście sens, tak? Jeżeli ja tutaj widzę, dobra Magda, tam rób to, bo tam, nie wiem, w jakiś tam pewien sposób mi to pomaga albo sprawdza się, no to tym bardziej. No to moi kochani, oczywiście, czemu by nie, tak? No więc dziękuję, dziękuję kochani za wszystko i dziękuję za to, że, no, że po prostu jesteście, że was mam. Jesteście naprawdę mega, mega, mega cudowni i ja oczywiście wam wszystkim życzę jak najcudowniej wszystkiego dobrego. No i moi drodzy, żeby już tutaj, że tak powiem, słodkości za dużo nie było, lecimy z kartami dnia i moi drodzy, dzisiaj z nowych całkowicie talii, których nie używaliśmy dotychczas, które jeszcze pachną, słuchajcie, drukarnią. Tak, pachną. Wyrzuciłam sobie, słuchajcie, karty porad. Jedna to karty uświeconej duszy, druga to, słuchajcie, coś tam, coś tam, coś tam. Zaraz wam powiem co. <laughs> To, co to jest? Słuchajcie, mówię dlatego, że nieraz pytacie się, Magda, a co to za talia? Słuchajcie, póki mam pudełka po tych kartach, to jeszcze wam mogę to powiedzieć, natomiast później to już nie. Dlatego, że słuchajcie, w mojej kolekcji jest w tej chwili ponad siedemdziesiąt talii tarota i ja po prostu nie pamiętam nazw, nie mam do tego głowy. Słuchajcie, druga talia, jeżeli chodzi o karty porady, to jak rozbudzić szósty zmysł. Dokładnie tak się nazywa. Dobra, <clears throat> no więc moi drodzy, lecimy. Aha, ci, co są oczywiście na grupie, na, na naszej grupie Magiczna Chata na fejsie, i jeszcze będziecie dzisiaj mieć, słuchajcie, wyciągniętą runę dnia. To tak na marginesie. Dobrze, skarby moje. Mamy dwie karty, które, słuchajcie, kiedy je wyciągnęłam i zobaczyłam jedną i drugą, co to za karta, powiem wam szczerze, jedna i druga pokryła się ze sobą. I słuchajcie, dzisiaj jest bardzo dobry dzień na to, żeby zadbać o siebie, żeby się troszeczkę oczyścić ze wszelkiego rodzaju, powiedziałabym, zaśmieceń, które mamy, kochani, dziś w swojej psychice, w swoich głowach, w swojej duszy, w swoich emocjach, tak? Więc dzisiaj medytujmy, nie wiem, wykąpmy się w ziołach, natrzyjmy się z solą, kochani. Nie wiem, pójdźmy na spacer, jeżeli oczywiście pogoda dopisuje, bo u nas jest taka trochę deszczowa, ale to nic. Pójdźcie gdzieś na spacer, kochani, do lasu, czy też tudzież po własnych ogrodach pochodźcie. Powdychajcie troszeczkę tego świeżego powietrza, przytulcie się do drzew, kochani, to też bardzo fajnie, że tak powiem, tutaj nas, że tak powiem, no, dostraja i też między innymi właśnie oczyszcza, kochani. Starajmy dzisiaj zadbać się właśnie o te oczyszczenie. Moi drodzy, dlaczego?
Dlaczego zaraz Wam powiem. I dwa, ci z Was, którzy wierzą w coś, modlą się, tak? Nie wiem, ja nie będę wnikać do czego, po co, na co i tak dalej, i tak dalej. To tutaj, moi drodzy, w dużej mierze również możecie to dzisiaj zrobić, poprosić o wszelkiego rodzaju, słuchajcie, uzdrowienia, o wszelkiego rodzaju prośby, które gdzieś gnębią Waszą duszę, Wasze ciało, moi drodzy. Czy też są jakąś taką przeszkodą na Waszej drodze do rozwoju jakiegokolwiek, tak? Dlaczego? Dlatego, że karta wezwij uzdrowicieli, czyli osoby, aniołowie, słuchajcie, nie wiem, no bos, bo, boskie jakieś osoby, święte osoby, oczywiście jak najbardziej też, tak? Żywioły, kochanie, tutaj też bardziej uderzam w stronę właśnie tak między innymi tutaj, no dobra, ezoteryki. Ale bynajmniej, kochani, wezwijmy dzisiaj uzdrowicieli, którzy nas w pewien sposób postawią na nogi, dodadzą tej energii, tak, czy też tudzież pomogą nam w trudnościach dnia, powiedzmy, dzisiejszego, tak? To mam na myśli. No więc co ja, czy ja coś muszę jeszcze więcej dodawać? Po prostu wzywamy, kochani, dzisiaj uzdrowicieli, nadwornych szamanów, <laughs> tak, mam to na myśli, nadwornych szamanów, którzy w jakiś sposób nam, kochani, dzisiaj mają pomóc. Um, co zrobić między innymi? Oczyszczać się i aktywować. Oczyszczaj i aktywuj, tak? Stwórz świętą przestrzeń. Więc moi drodzy, naprawdę dzisiaj dajmy sobie odrobinkę czasu na tą właśnie wyciszenie, medytację, um, wsłuchanie się w rytm waszego serca, moi drodzy, nie wiem, w potrzeby waszej własnej duszy. To też, kochani, jest bardzo czasami ważne, bo wtedy my dochodzimy, jakby to powiedzieć, do jakiejś takiej równowagi, wiecie, wewnętrznej. Czasami, wiecie, latamy, biegamy, mamy chaos w głowach, nerwy, to tamto. Kiedy pozwolimy sobie na pięć, dziesięć, no powiedzmy pół godziny, dobra, bo pięć dziesięć to tak trochę za mało chyba, <laughs> ale z pół godziny takiego wyciszenia, wsłuchając sobie jakiejś delikatnej muzyki, kochani, jakieś mantry na przykład, to my dopiero wtedy możemy sobie poskładać myśli, które kłębią nam się w głowie. My dopiero wtedy wiemy, co powinniśmy tak naprawdę zrobić. I tu właśnie o to chodzi. Oczyść się i aktywuj, tak? Weź troszeczkę, przymknij te oczy, zastanów się nad tym, co dalej. Poproś właśnie tak jak powiedziałam, w modlitwach, w afirmacjach, kochani, o pomoc, tak? Gdzieś tutaj tą, powiedzmy, no, energię, która jest wokół nas, jakakolwiek by ona nie była, podkreślam. Więc dwie karty bardzo pięknie, słuchajcie, mówiące nam o tym, żeby w dniu dzisiejszym troszeczkę się oczyścić, moi drodzy, i troszeczkę pomedytować, poprosić o pomoc. A tymczasem przechodzimy do karty dnia i zobaczymy, moi drodzy, to, co też dzisiaj um, dla każdego znaku um, moje karty chcą Wam przekazać. Mam nadzieję, Kryśka, że wczoraj nie było nerwowo, chociaż widziałam, że czytałam jakiś komentarz na grupie, y, że prawie żeś tam opierdzieliła jakichś ludzi z budowy. <laughs> <laughs> Kryśka miała, słuchajcie, wczoraj, nie zdążyłam położyć na karcie dnia jej karty, po prostu wyleciało mi to z głowy, bo to wiecie, świeży pomysł, to tak jeszcze się nie, nie zaadoptował w moich myślach. Mm, ale co, nie zdążyłam jej przekazać właśnie, że będzie bardzo nerwowa, tak? No i dobra, i Kryśka tam coś napisała, że prawie kogoś tam opierdzieliła, słuchajcie, równo. Zobaczymy, co będzie dzisiaj, ale dobra, zaczynamy, kochani, od baranka. Baranek. Słuchajcie, jakaś lekcja, która może do Was przyjść, to znaczy mam to na myśli jako lekcję, mam to na myśli, kochane baranki, sytuację taką, że możecie dostać jakąś informację, jakiś przekaz, jakąś wiadomość, usłyszeć coś, przeczytać coś. I to Was w pewien sposób, kochani, tak jakby mm, da Wam jakąś wiedzę w jakimś zakresie, tak, którą będziecie mogli do czegoś na przykład wykorzystać, bo to jest taka karta ucznia, tak? Co niektórzy muszą odrobić jakąś lekcję, moi drodzy, tak? Czyli, że załóżmy, nie wiem, jakaś sytuacja życiowa potoczyła się tak, a nie inaczej i dla Was będzie to lekcją, żebyście wyciągnęli z tego wnioski po prostu i nie wiem, czasami nie popełniali błędów tych samych w późniejszym czasie na przykład, tak? Bądź też po prostu, żebyście wiedzieli, co dalej macie zrobić. Bądź co bądź, kochani, uczeń, który dostaje wiedzę skądkolwiek, nie tylko ze szkoły, kochani, bo może to też być naprawdę wiedza, nie wiem, chociażby, słuchajcie, z czegoś, co aktualnie obejrzycie, czy przeczytacie, czy też jakaś osoba Wam dostarczy jakiejś wiedzy i wy, wy będziecie bogatsi o tą wiedzę, tak? Wiemy, o co chodzi. Yy, byczek. Słuchajcie, współpraca albo naprawa czegoś, yy, albo po prostu rozpoczęcie jakiegoś nowego projektu. Co niektórzy może będą rozpoczynać jakieś nowe zadanie, kochani, chociażby w pracy, yy, chociażby to, że sobie sami nawet w domu, kochani, narzucicie jakąś pracę do wykonania, yy, która, wiecie, w ogóle się nią nie zajmowaliście wczoraj, a dzisiaj na przykład mówicie, a może ja bym sobie tutaj zrobiła nową rabatę kwiatową, tak? Tak jak ja na przykład wczoraj wpadłam na taki pomysł. No i załóżmy, dzisiaj być może ją będę realizować, dlatego, <laughs> dlatego jest ta karta. U Was może być bardzo podobnie, kochani. Co niektórzy po prostu będą współpracować z kimś, gdzieś obmyślać jakieś plany, słuchajcie, jakieś zadania będą wspólnie razem wykonywać. Natomiast jeśli nie wspólnie, bo niekoniecznie tak musi być, to jest to taka karta, że możecie sami jakieś zadanie nowe wykonywać, bądź też chcieć coś naprawiać. Moi drodzy, bardzo często karta, ta karta pokazuje sytuację napraw pewnych rzeczy. Schrzaniłyście coś z Zenkiem, pokłóciliście się na przykład, no to obydwoje wspólnie decydujecie o naprawie tego, co żeście popsuli, tak? Tak może być. Bliźnięta. Dla bliźniąt, moi drodzy, dzisiaj karta zysku. Bliźniak coś zyska. Słuchajcie, to nie musi być materialny przedmiot, od razu to od razu mówię, tak? Nie, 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 to, to, to nie o to chodzi. Oczywiście może, tak? Bo ja nie chcę powiedzieć, że to jest wykluczone. Oczywiście może tak być, że przyjdą jakieś pieniążki, słuchajcie, że przyjdzie, załóżmy, nie wiem, jakiś prezent ktoś dostanie, yy, nie wiem, pierścionek zaręczynowy. Oczywiście, że tak. Ale ja mówię ogólnie o zysku, słuchajcie, że to czasami może być taka sytuacja, że wejdziecie w posiadanie czegoś, choćby informacji, choćby wiadomości, która no, w pewien sposób Was może ucieszyć i, i będziecie mieć taką pewność siebie, takie bezpieczeństwo, takie stabilne stanie na nogach, moi drodzy, tak? Ym, bo macie ten zysk, bo, bo nagle jesteście w posiadaniu po prostu czegoś i w pewien sposób czujecie się bardzo dobrze, drogie bliźnięta. To mam na myśli. Sprawdzamy raczka. Raczek, raczek. Raczek, moi drodzy, dzisiaj w pełni szczęścia. Słuchajcie, jeżeli chodzi o sytuacje, powiedzmy rodzinne, nazwę to tak, bo to jest karta typowo rodziny, no to u, bli-, u bliźniaka, przepraszam, u raczka dzisiaj pełnia szczęścia, pełnia radości i tutaj po prostu y, wszelkie jakieś kontakty pomiędzy wami, a na przykład członkami rodziny albo i nie tylko, y, mogą tutaj, kochani, być bardzo y, fajne, radosne, sympatyczne tutaj, y, powiedzmy, pomiędzy wami. Ogólnie karta zadowolenia, pomyślności, jakiegoś sukcesu, co dla niektórych, czyli to, że ten dzisiejszy dzień w kontaktach towarzyskich, kochani, również powiedzie się bardzo dobrze, czy też w ogóle to, za co się zabierzecie, skończy się po prostu pomyślnie. Więc, kochani, nic dodać, nic ująć. I teraz, moi drodzy, karta dla Krysi. <laughs> Muszę sobie to wpoić, słuchajcie, w nawyk. Krystyna, Krystyna. Kryśka, co też dzisiaj? Ło, kurczę, Krysia, <laughs> ty chyba dzisiaj będziesz miała siódmy, siódmy czerwca raz jeszcze. <laughs> Dobrze mówię, siódmego czerwca, dzień seksu był? No, no to, no to Krysia, ty tam coś pisałaś, że się spóźniłaś, to stara, ja ci robię dziesiątego czerwca, słuchaj, ten sam dzień. Dlaczego? Dlatego, że masz, słuchaj, asa buławowego, tak? As buław, kochani, to jest namiętność. Oczywiście jak najbardziej seksualność, słuchajcie, ochota przede wszystkim na te właśnie wszystkie, słuchajcie, tutaj sprawy. Więc być może, Krysiu, ty dzisiaj tą ochotę do tego po prostu znajdziesz, tak? Bo tutaj jest bardzo duża chemia, bardzo duży ogień, bardzo duża ochota na tego typu, kochani, zbliżenia. Krysia, ale jeżeli oczywiście nie seksy i w ogóle to wszystko tam, powiesz, Magda, pierdzielę, tam nie będę latała, słuchaj, z takimiś takimi klimatami, no to dobra, no to wtedy, kochana, włożysz, to, to jest po prostu pełen pasji, pełen pasji początek albo bardzo dużo energii, którą z pasją będziesz pożytkować. Czyli załóżmy, będziesz miała dzisiaj energię do tego, żeby przewrócić świat do góry nogami, albo robić miliony czasówek, jeżeli mi odwali i będę dzisiaj robiła nowe projekty, słuchaj, <laughs> i wrzucała na YouTube'a, to ty nie nadążysz, proszę ciebie, tych czasówek robić, ale będziesz miała do tego energię, rozumiesz, tak? Czyli w pełną, pełnej pasji palce aż ci się zagotują i będziesz, że tak powiem, mogła to, kochana, robić. Więc Krysia, no mówisz, masz, nie? Dobra. <laughs> Przechodzimy do lwa. Dobra, lew i tutaj oczywiście Sobolewska, Kowal, słuchajcie, mój syn, dobra, i wy wszyscy tutaj oczywiście najwspanialsi. Lew. <clears throat> Ło. No to słuchajcie, lew dzisiaj, słuchajcie, randkuje, spotyka się ze swoją drugą połową. Wielka miłość, kochani, pomiędzy wami. Bo karta kochanków, no to bardzo często to, co widzicie teraz na tej karcie, kochani, jest para, chcą być razem, kochają się ponad wszystko i ponad wszelkie przeszkody, które stoją im na drodze, więc dzisiaj wielkie love. O, Marta, <laughs> co ja ci mogę powiedzieć? Może ty się zastanów nad tym rytuałem jeszcze, słuchaj. Mm, dobra, natomiast pozostali, kochani, to co powiedziałam, tak? Randkowanie, spotykanie się, słuchajcie, romansowanie, flirtowanie, bardzo mocno tutaj jest napiętnowane w tej karcie. Słuchajcie, co dla niektórych decyzje, tak? Bo nie samymi romansami żyjemy, co niektórzy muszą dzisiaj podjąć jakieś decyzje i wybrać coś albo kogoś. To też to powiem, kochani, bo też tak może być. No to więc o, tak to wygląda, kochani. No i fajnie, no fajnie, fajnie. Co u panny? A u panny, moi drodzy, dzisiaj dzień myślenia. Panna się dzisiaj skupi, kochani, usiądzie z tyłkiem i będzie myśleć, e, nie wiem, analizować coś, e, planować coś. E, Słuchajcie, nie będzie dopuszczała do głosu żadnych emocji. Dzisiaj będzie twarda, konkretna, chłodna, planująca coś, decydująca o czymś, moi drodzy, i nie dająca sobie w kaszę nadmuchać. No, trudno. Oczywiście to możecie być wy, ale moi drodzy, to też może tak być, że ktoś wokół was będzie niedostępny, nie, taki nieprzystępny, to mam na myśli, em, powiedziałabym, otaczający się jakimś murem, e, bardzo mocno skupiający się na czymś, nad jakąś strategią, załóżmy, i jakaś taka osoba w waszym otoczeniu też, kochani, dzisiaj się może znaleźć, tak? Więc trzeba będzie coś pomyśleć, zaplanować. To może być też, kochani, e, ktoś istotny, typu urzędnik, typu lekarz, moi drodzy. Bardzo często, słuchajcie, jeżeli ktoś z was wybiera się na taką wizytę do jakiejś takiej właśnie osoby, którą wymieniłam, prawnik, urzędnik, lekarz, nawet szef czasami, to też, moi drodzy, to no, musicie się z tym jakoby zmierzyć, bo dzisiaj ta persona też będzie w waszym życiu mogła zagościć, tak? No dobra, no to co? No to teraz waga. No to zaraz zobaczymy, co tutaj dla was. Waga, waga. Yy, kochani moi, jakieś, yy, nie wiem co, albo słuchajcie wasze, jeżeli macie, słuchajcie, z kimś jakąś relację ukrywaną, no to słuchajcie, dzień bardzo podyktowany tejże osóbce. Bo karta, karta kapłanki, kochani, jest bardzo często kochanką, tak? No dobra, tutaj nie będziemy patrzeć na płeć, bo chyba że wy, wagi, jesteście kochanką kogoś, tak? No to wtedy oczywiście możemy sobie tą energię odwrócić. Słuchajcie, coś może być przed wami ukryte, zakryte, czegoś możecie nie wiedzieć, bo jest to tutaj też taka karta troszeczkę czegoś, powiedzmy, no za zasłoną, tak? My tego nie widzimy i nie wiemy, ale będzie wam dzisiaj, drogie wagi, bardzo mocno tutaj pracowała intuicja. I moi drodzy, i nawet to, co jest w tym momencie zakryte, czego wy nie widzicie, ja mam takie wrażenie, że wy możecie nie widzieć prawdziwej twarzy czyjejś, wiesz? Wiecie? Dlatego, że tutaj, słuchajcie, ta postać tak naprawdę ma zakrytą tą twarz. I mi tak właśnie przyszło do głowy, że może Co niektóre wagi nie widzą czyjejś prawdziwej twarzy. Ale to zostanie przed wami odkryte. Mam takie wrażenie, kochani, bo ta książka jest otwarta, także to, co teraz jest zakryte, może dzisiaj być odkryte, chyba że jeszcze zostanie tą tajemnicą, ale wam ta intuicja będzie bardzo dobrze coś podpowiadała, moi drodzy, i warto dzisiaj tej intuicji posłuchać. Co dla niektórych, słuchajcie, jeżeli macie jakąś duchową relację z jakąś osobą, taką duchową, połączenie dusz, bliźniacze dusze, coś takiego, kochani, to również dzisiaj te wibracje, ta energia pomiędzy wami będzie na wysokich, kochani, obrotach. To wam tylko tak mówię. Dobra, sprawdzamy, sprawdzamy skorpiona. <clears throat> U skorpiona, kochani, dzisiaj jakaś załamka. Co to w ogóle jest? Depresja, załamka, kochani, łzy, płacz, zamartwianie się czymś. No, przyznam szczerze, że nie wiem czym, ale w każdym bądź razie, moi drodzy, no jest tutaj taka, taki moment w ciągu waszego dzisiejszego dnia, skorpiony, że troszeczkę możecie podłamać jakąś sytuacją, tak? Bo ja tutaj widzę po prostu zamartwianie się. Dużo myśli przychodzących do głowy, które mogą was napawać smutkiem i załamywaniem się z jakiegoś powodu. Powiedziałabym nawet lękiem delikatnym, strachem, niepokojem o coś. I co niektórzy, kochani, mogą wręcz popłakiwać sobie gdzieś na uboczu, kochani, w poduchę i po prostu zwyczajnie przeżywać to bardzo mocno. Nie wiem co, hmm? Bo tego wam nie powiem, no z jednej karty tego nie wyczytamy, ale bądź co bądź takich, taka chwilowa być, mam nadzieję, że chwilowa, nie całodniowa, skorpiony, załamka z jakiegoś powodu, kochani. No mamy tutaj taki troszeczkę zgrzyt. Oby nie cały dzień. Strzelec. Kochani, strzelec dzisiaj będzie albo mocno zapracowany, chociaż nie, no dobra, będzie mocno zapracowany, kochani. Będzie tutaj dzisiaj po prostu miał ręce pełne roboty, bo to jest karta ośmiu monet, kochani, to jest po prostu to, że dzisiaj mam do wykonania jakieś pewne zadania, jakąś pewną pracę, moi drodzy. No i u, oczywiście tutaj jestem w tym momencie, strzelec jest w tym momencie oczywiście, kochani, w ogóle nie jest towarzyski, nie ma czasu na nic, bo po prostu musi pracować, musi dokończyć dzieło, które, kochani, wykonuje. Będziecie, kochani, co niektórzy bardzo mocno dbali o to, żeby coś zabezpieczyć, albo żeby zabezpieczyć coś, co jest dla was cenne, albo to, żeby posiąść coś i również to zabezpieczyć. Kochani, nie wiem, czy to jest w miarę składne, składnie powiedziane, co tutaj wam chcę przekazać, ale czuję taki motyw, w której po prostu tak jakby co niektóre strzelce chciały zadbać o, o swój status materialny, albo żeby po prostu zabezpieczyć się na przyszłość. Nie wiem, czy ktoś z was coś takiego będzie dzisiaj poczyniał, albo ma to gdzieś tam powiedzmy w głowie od jakiegoś czasu, ale ja widzę tak, jakbyście chcieli gdzieś coś, nie wiem, nagromadzić, żeby się zabezpieczyć w pewien sposób przed czymś, tak? Żeby to wam ktoś nie zabrał tego. Mm, tak to widzę. Ale ogólnie dzień podyktowany temu, że możecie mieć sporo zajęć, być zapracowane i nad czym się skupiać, chyba że będziecie pracować nad sobą, chyba że będziecie pracować nad Zenkiem czy Kasią, bo też tak, kochani, może być, że stwierdzicie, trzeba w końcu coś zrobić, popracujmy nad naszą relacją, tak? No, taka sytuacja oczywiście z tej kart może również płynąć. Dobra, koziorożce, teraz wy. Koziorożec. U koziorożca, moi drodzy, dzisiaj również karta mówiąca o pewnego rodzaju zysku, który koziorożec może dzisiaj posiąść, mieć. Skupić się bardzo mocno na pracy, na dostatku, na finansach, moi drodzy, na planowaniu, żeby tych finansów może było więcej w budżecie oczywiście waszym domowym. Słuchajcie, planowanie czegoś, nie kupno, nie kupno, ale myślenie o zakupie czegoś z tej karty i stan, w którym, kochani, poczujecie się dzisiaj stabilnie i bezpiecznie. Powiecie sobie, dobra, spoko, jest dzisiaj wszystko ok, jest wszystko bezpiecznie, stabilnie, o nic się dzisiaj koziorożec nie musi jako tako martwić, tak? Bo to jest taka troszeczkę karta właśnie o tym mówiąca, moi drodzy. Partner, mąż, słuchajcie, czy też, no nie, dobra, mąż bardziej, osoba stała w waszym życiu, też może dzisiaj odegrać jakąś rolę i być może z tą osobą dzisiaj podyskutujecie na temat finansów, planów, zakupów, nie wiem, czegokolwiek, tak? Bądź też poważnego podejścia do związku. O, nazwę to tak. Wodnik. U wodnika, moi drodzy, dzisiaj jakaś akcja nerwowa dosyć, dlatego że pokazuje mi się tutaj w kartach sytuacja albo poddenerwowania, albo ochota do tego, żeby komuś przypieprzyć. <laughs> Nazwę to może tak. Taka walka o coś bardzo mocna, kochani, i możecie faktycznie dzisiaj z kimś się nawet o coś pokłócić, poszarpać. Na argumenty chociażby, bo ja nie mówię, że tutaj będzie jakaś ostra, słuchajcie, awantura, że tam, wiecie, talerze będą fruwać po chacie. No, ale mam to na myśli, kochani, że możecie mieć taką poddenerwowaną atmosferę pomiędzy sobą a waszym jakimś tam partnerem, czy jakąś osobą konkretną, z którą się możecie, kochani, dzisiaj lekko ściąć. Jeżeli się nawet z kimś nie pokłócicie, nie zetniecie, to mogą was wewnętrznie trzepać jakieś nerwy, kochani, i to być takie, takie bicie się z własnymi na, chociażby myślami, tak? Coś was bardzo mocno od środka, słuchajcie, tutaj męczy i być może, kochani, bijecie się z myślami, żeby tutaj, no nie wiem, to po prostu uzewnętrznić, tak? Żeby pójść, powiedzieć, zrobić, tak? I moi drodzy, no w dużej mierze, kochani, tak to może po prostu wyglądać. I ja bym proponowała tak, jeśli to was wewnętrznie męczy, to nie kumulujcie tej energii. Ja bym radziła raczej ją wy-, wyrzucić, powiedzieć, żeby ta energia zła was opuściła, wodniki, i żebyście wewnętrznie się dobrze czuli. Pamiętajcie dzisiaj o kartach rady, gdzie mamy tutaj się dzisiaj oczyszczać, tak? Czyli między innymi oczyszczać się, kochani, tutaj z negatywów, które w nas są. I to samo tyczy się, kochani, Skorpiona, który tutaj bardzo mocno zaznaczył się w takiej karcie depresyjnej. E, więc wypłaczmy się i nabierzmy świeżego powietrza, drugie skorpiony, i cieszmy się tutaj w tej sytuacji, no oczywiście życiem i te problemy odłóżmy na bok i starajmy się znaleźć jakieś rozwiązanie.
Tak trochę mi się karty pomieszały. Do wodnika gadam, ale ze skorpionem to pomieszałam. No ale dobra. No i zostały nam jeszcze rybki. Co też rybka dzisiaj? Słuchajcie, rybka dzisiaj dzień rodzinny, słuchajcie, fajnie, dziesiątka monet, pracujemy sobie, być może z mężem, z żoną, z partnerem jakimś tam stałym bardziej. Słuchajcie, sielanka, spokój, jest wszystko ok, jest, po, jest takie poczucie bezpieczeństwa, ugruntowania, cieszenia się tą relacją, tak? Oczywiście, słuchajcie, również sytuacje finansowe się tutaj w tej karcie mogą, kochani, nam pokazać, a więc taki może dzień podyktowany troszeczkę planowaniem czegoś, moi drodzy, zakupem czegoś, zrobieniem czegoś, wiecie, no jakiejś pracy, wykonaniem na rzecz na przykład domu, na rzecz rodziny, również się może pokazać, moi drodzy, w tej karcie. I taki moment, w którym wszystko pomyślnie dzisiaj, drogie ryby, się dla Was po prostu potoczy. Poczujcie, że wszystko jest na swoim miejscu, że nic tutaj, nic się tutaj nie sypie, nie rypie, jest po prostu okej. Hmm? No to co, moi kochani, zrobiliśmy sobie całą dwunastkę znaków. Ja jedyne co, to słuchajcie, bo dzisiaj jest piątek, zaznaczam, więc jutro nie będzie karty dnia i w niedzielę też nie będzie karty dnia, ale jeszcze dzisiaj yy, pamiętam, więc tutaj też tutaj pewne osoby nie muszą mi tego przypominać, zrobimy sobie oczywiście czytanko weekendowe, yy, zrobimy sobie tygodnióweczkę, ale to myślę sobie, że opublikuję ją powiedzmy w okolicach niedzieli, tak, żeby ona sobie tutaj pięknie już pracowała od poniedziałku. I co do nas idzie? Albo na co musimy uważać, kochani? No nie wiem. Jeżeli ktoś z Was słuchał do końca, proszę o Wasze zdanie. No dobra, buziaki, kochani, trzymajcie się. Pa!